Dzień dobry, nie będę długo gadał. Zresztą to się jeszcze okaże, może będę długo gadał, ale nie wydaje mi się. Oczywiście zanim powiem to, co mam do powiedzenia, podziękuję Państwu za w miarę dobry odbiór poprzedniego filmu, trochę życzliwych komentarzy, trochę polemik, ale polemiki też są cenne, póki są, jakby to powiedzieć, póki różnimy się pięknie. W każdym razie cieszę się, że Państwo oglądają te wywiady, bo to jest najwięcej roboty. Dziękuję za wszelkie oznaki uwagi, dziękuję za wpłaty na BuyCoffe i od razu mogę powiedzieć, że planuję po tych 30 filmach, które zrobiłem, kontynuować działalność, przynajmniej na razie, póki mam czas i siłę. I myślę, że w tym tygodniu też coś ciekawego uda się zrobić. Jestem już po słowie z gościem na piątkowe wydanie specjalne kanału. Po drodze pewnie też coś się wydarzy. Natomiast teraz chciałem powiedzieć o tym, co widziałem na ulicy Woronicza. Mianowicie, jak Państwo pamiętają, gdy Koalicja Obywatelska wraz z przystawkami przejęła władzę w Polsce, marszałek Szymon Hołownia z hukiem ogłosił, że znikną barierki spod Sejmu, bo władza teraz będzie bliżej Polaków, nie będzie się odgradzać od obywateli. No i niemal natychmiast te barierki się pojawiły pod siedzibą Telewizji Polskiej na Woronicza, także na Placu Powstańców częściowo. No a przede wszystkim to Woronicza, to jest, myślę, że to jest miejsce, które duża część Polaków jakoś tam zna z widzenia, więc to jest, wiadomo, wielki budynek, główny budynek telewizji, taki wielki, pusty plac przed nim, no i ten wielki, pusty plac jest teraz ogrodzony barierkami, przy czym owszem, również w czasach PiS-u on bywał ogradzany, ale w trochę mniejszym stopniu, na przykład brama nie była wtedy zagrodzona, teraz brama też jest zagrodzona, więc to jest troszeczkę inny poziom. No i te barierki się pojawiły pod telewizją natychmiast w momencie wrogiego przejęcia, wtedy kiedy się zapowiadało na jakieś protesty obywateli większe przed siedzibą TVP. Później te protesty się przeniosły głównie na Plac Powstańców, ale barierki zostały. Wiem też, bo opowiadała o tym w swoim podcaście Joanna Miziołek, że tam też w środku jest dużo policji, że w ogóle to jest taki trochę jakby zmilitaryzowany obiekt teraz, mało przyjemny i dla pracujących tam, i dla gości.
Ochrona, policja przy wejściu, legitymowanie. Ja się naprawdę czuję, powiedziałabym delikatnie, niekomfortowo. Do żadnej instytucji się tak nie wchodzi jak do TVP.
To była opowieść sprzed, no nie wiem, 2 tygodni, 3 tygodni, no ale chyba się wiele nie zmieniło. Ja akurat tam rzadko teraz bywam, nie mam potrzeby.
No ale ostatnio się przeszedłem na Woronicza i ku mojemu zdziwieniu mimo wszystko zobaczyłem, że budynek jest ogrodzony barierkami cały czas ta główna siedziba. No do tego też dwójka policjantów patroluje cały czas ten zamknięty teren. Oni robią takie wielkie koła od już jakby wewnątrz tej ogrodzonej przestrzeni. No byłoby to nawet zabawne, no ale w sumie to jednak nie jest zabawne. To przywodzi na myśl jakieś bardziej autorytarne reżimy niż Polska mimo wszystko. Wygląda to słabo dosyć. I ja to widziałem któregoś dnia w nocy, teraz poszedłem sprawdzić, że tak jest cały czas, również w dzień. A odbywa się to wszystko w chwili, kiedy żadnych protestów przy budynku TVP już nie ma. Kiedy tam nikt wrogi, w cudzysłowie, nie przychodzi. No więc pytanie, czemu ma to służyć? Moim zdaniem służy to wyłącznie kreowaniu atmosfery zagrożenia wśród pracujących tam dziennikarzy, pracowników pionu technicznego i tak dalej. Czy po prostu tak pamiętają Państwo, że w czasach poprzedzających stan wojenny władza komunistyczna kreowała takie poczucie zagrożenia wśród swojego aparatu, że tu Solidarność zaraz im coś zrobi. Tak mam wrażenie, że również teraz władza likwidatora telewizji polskiej chce w takim poczuciu jakiegoś zagrożenia utrzymać tych, którzy w telewizji zostali albo do niej przyszli. No jest to bardzo słabe. No mam <laughs> wrażenie, że jest to, tak można powiedzieć, zastraszanie dziennikarzy i to nie tych dziennikarzy, którzy tropią afery władzy, tak Marcin Dobski czy Piotr Nisztor, którzy narzekają, że czasami ktoś im robi zdjęcia, nawet się z tym specjalnie nie kryjąc, jakieś dziwne auta za nimi się szlajają. No takie rzeczy oczywiście nie powinny mieć miejsca i jest to bardzo niepokojące. Ja tutaj nawet wymieniłem uwagi na ten temat z Marcinem Dobskim, bo ja pamiętam, że ja trochę przed wyborami, ale tak to naprawdę to bardzo krótko przed wyborami, nie wiem, 2 tygodnie niecałe, pisałem taki felieton, że to, co się dzieje na Słowacji, czyli ta zmiana, że wraca premier skompromitowany, który stracił władzę właśnie po tym, jak został zamordowany dziennikarz. No on teraz wraca po takiej krótkiej słowackiej odwilży, a za bardzo nikt nie jest w stanie mu się przeciwstawić, a nawet pani prezydent Czaputowa, która u nas była przedstawiona jako ikona liberalizmu i nadzieja naszej opozycji, ale to jest trochę manipulacja, nawet gruba manipulacja, bo scena polityczna Słowacji była zupełnie inna i tam pani Czaputowa reprezentowała raczej to stronnictwo zmiany na lepsze. To taka dygresja. Pamiętam taką manipulację potężną, medialną, że kiedy pani Czaputowa była w Polsce, rozmawiała z prezydentem Dudą na temat reformy wymiaru sprawiedliwości i nasza ówczesna opozycja mówiła, że no to pani prezydent Słowacji się upomniała o reformę sądownictwa, czy raczej o właśnie polski wymiar sprawiedliwości, o praworządność w Polsce. Tymczasem prawda była taka, że właśnie pani Czaputowa chciała poznać, chociaż tam, <laughs> jak wiemy, to nie był najlepszy adres, ale chciała poznać nasze know-how, dlatego że sama miała na Słowacji podobne problemy i sama chciała jakąś reformę słowackiego wymiaru sprawiedliwości przeprowadzić. Tyle tej dygresji. W każdym razie no, nie minęło dużo czasu od wyborów na Słowacji i właśnie w ostatnich dniach pojawiły się takie informacje, że na Słowacji dziennikarze znów czują się niepewnie, czują się zastraszani, czują, że już nie mogą pisać o aferach o władzy, więc no, to jest bardzo niepokojące. Mówię, na Słowację bardzo blisko i oczywiście nie życząc nikomu źle, widzę, że jakiś taki niepokój jest fundowany dziennikarzom opozycyjnym albo po prostu starającym się uczciwie opisywać to, co się dzieje wokół władzy i wokół partii tworzących koalicję rządzącą, no ale również wokół własnych dziennikarzy, własnych w cudzysłowie, no, osoby, które pracują w telewizji polskiej, są w moim odczuciu, może w delikatny sposób, ale zastraszane <laughs> poprzez tą stałą opiekę policyjną, zupełnie niepotrzebną tak naprawdę i niczym nieuzasadnioną, więc jest to moim zdaniem bardzo niepokojący sygnał, pokazujący, jak ta władza traktuje nawet osoby, no jeżeli nie życzliwe sobie, to przynajmniej gotowe do współpracy z nimi. I z tą refleksją Państwa zostawiam. Dziękuję za uwagę.